Jurgen Klopp całkowicie odmienił obraz Liverpoolu. W teraźniejszej historii klubu jest zdecydowanie ich najjaśniejszą gwiazdą, a udowadnia to obecnie trwający sezon, w którym znajduje się na pierwszym miejscu w tabeli, a przecież jeszcze kilka miesięcy temu byli najsłabszym Liverpoolem za kadencji Kloppa i spekulowano nad tym, czy jego dalsza praca na Anfield ma jeszcze w ogóle sens. Niemiec jednak latami genialnej pracy zasłużył sobie na kredyt zaufania i jak sam twierdził, gdyby nie jego historia, pewnie zostałby już dawno zastąpiony. Obecnie nikt w klubie nie żałuje podjętego ryzyka, a Liverpool z każdą kolejną kolejką coraz pewniejszym krokiem stąpa po kolejny w swojej historii Puchar Premier League. Na swoim koncie zgromadzili już 45 punktów, a z każdym meczem można odnieść wrażenie, że rozpędzają się jeszcze bardziej. Wróćmy może jeszcze na chwilę do samej historii. Na Anfield Klopp pracuje od 2015 roku. Żeby zobaczyć, jak daleką drogę musiał przebyć, by stworzyć ponownie giganta z Liverpoolu, wystarczy spojrzeć na jego skład w jego debiutanckim spotkaniu w roli szkoleniowca The Reds. Przed przyjściem Kloppa Liverpool wyglądał nie najlepiej. Ich sezony były sinusoidą i raczej nikt na poważnie nie typował ich do wygrania ligi. Pomimo bycia jednym z najbardziej zasłużonych klubów w historii, na nią musieliśmy czekać aż 30 lat. To dopiero Klopp uczynił z The Reds potwora, którego za wszelką cenę chce omijać każda drużyna na świecie. No może poza Realem Madryt. W pierwszym sezonie powoli wdrażając swoją filozofię doszedł do finału Ligi Europy, gdzie musieli jednak oddać wyższość Sewilli. Sezon ligowy zakończyli dopiero na 8. miejscu, ale zarząd Liverpoolu wierzył w ten projekt i postanowił dać jeszcze jedną szansę Jurgenowi. Klopp od zawsze słynął z wyciągania z zawodników tego, czego nigdy byśmy się po nich nie spodziewali. Tworzy piłkarzy, którzy za pomocą jego ręki stawali się gwiazdami światowego formatu. Praktycznie każdy zawodnik dołączający do drużyny za kadencji Kloppa nie był potężną gwiazdą, a stawał się nią dopiero na samym Anfield. Przy początkach jego pracy Liverpool systematycznie wzmacniał się kolejnymi nazwiskami. Van Dijk, Mane, Salah, Alisson czy Fabinho to piłkarze, bez których nie wyobrażamy sobie współczesnej historii Liverpoolu, a to właśnie oni zostali sprowadzeni do klubu m.in. dzięki Kloppowi. Każdy z nich idealnie wpisał się w wizję Jurgena, ale chyba największym strzałem w dziesiątkę okazało się sprowadzenie do klubu Salaha. Decyzja o sprowadzeniu Egipcjanina była kontrowersyjna, bo w końcu w przeszłości reprezentował już chociażby barwy Chelsea, od której odbił się jak od ściany. Tym razem Mo nie pozostawił żadnych złudzeń i kompletnie zdominował Premier League, strzelając aż 44 bramki. Liverpool w końcu doczekał się swojej supergwiazdy, a w przyszłości trafionych transferów było tylko więcej. W tym samym oknie do klubu trafił również Van Dijk. O transferze było bardzo głośno, bo wydawanie prawie 100 milionów euro za obrońcę nie było wtedy popularnym ruchem, ale transfer szybko się spłacił, a dziś bez problemu Holendra można nazwać jednym z najlepszych obrońców świata, a przez pewien moment toczyły się nawet dyskusje, czy aby ten nie zasłużył na wygranie złotej piłki. Silne, nieoczywiste wzmocnienia doprowadziły Liverpool do finału Ligi Mistrzów i choć tam okazali się słabsi, ten sezon ewidentnie zbudował ich na lata. W kolejnym sezonie zabrakło im punkta do mistrzostwa, gdzie wraz z Manchesterem City zbliżyli się do astronomicznych 100 punktów, a rywalizacja Kloppa i Guardioli już na zawsze przeszła do historii. Kilka sezonów później podopieczni Kloppa podnieśli w górę długo wyczekiwany Puchar Ligi Mistrzów i stali się najlepszą drużyną na globie. W minionym sezonie 2022-2023 nie mówiliśmy jednak o kolejnych sukcesach klubu, a coraz częściej przewijały się głosy, że projekt Kloppa na Anfield powoli zaczyna się kończyć i klub potrzebuje już gruntownych zmian. To normalne, że co jakiś czas pewne rzeczy się wypalają, a szatnia potrzebuje świeżości i zdrowego spojrzenia. Liverpool po tym, gdy w 2022 roku otarł się o potrójną koronę, przegrywając finał Ligi Mistrzów i walkę o mistrzostwo, ponownie tracąc jedynie jeden punkt do Manchesteru City, doznał kompletnego spadku formy, a kolejny sezon zaczęli tragicznie, praktycznie utrzymując słabą pozycję już do samego końca. Pierwszy raz od 6 lat nie zagrali w fazie grupowej Ligi Mistrzów, kończąc sezon słabo jak na to, do czego nas przyzwyczaili, bo dopiero na 5. miejscu. Fakt, że do ich gabloty mogły wpaść trzy najważniejsze puchary, a wpadł tylko jeden, ten najmniej z nich ważny, musiał totalnie zniszczyć mentalnie drużynę od środka, co spowodowało tak fatalne wyniki. Kłopoty zaczęły się już w lato, gdy klub opuścił jeden z długoletnich filarów ataku, Sadio Mane. Został zastąpiony przez Darwina Núñeza, który przez cały swój debiutancki sezon nie potrafił odpalić i w pełni nie dorównał do postawionych przed nim oczekiwań. W 42 spotkaniach strzelił 15 bramek i 4 razy asystował. Dla porównania w swoim ostatnim sezonie na Anfield Mane zdobył 23 bramki i 5 razy asystował. Kadra potrzebowała gruntownej przebudowy, brakowało młodych nazwisk, a gdy te już się pojawiały, to nie były jeszcze gotowe do gry na tak wielkim poziomie. System Kloppa pomimo swojej zabójczej skuteczności jest szalenie wymagający. Zawodnicy są zajeżdżani i niełatwo wytrzymać cały sezon w takim boiskowym reżimie. Co też pokazał tamten sezon po tym, gdy co chwilę wylatywał piłkarz za piłkarzem przez kolejne pogłębiające się urazy. Wielu z tych zawodników stanowiło o sile drużyny ostatnich lat. Prawdopodobnie w środku nastąpiło pewne wypalenie, które trzeba było jak najszybciej zgasić. Najbardziej odczuwalny spadek formy zaliczył Trent Alexander-Arnold, który z jednej z najważniejszych osób składu miał ogromny zjazd formy i na tym etapie wielu kibiców po prostu chciało się go pozbyć. Chwilę temu był jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, by trochę później dyskutować nad tym, czy warto go w ogóle powołać na Mistrzostwa Świata. Moment, gdy Liverpool zaczął wracać do formy, to czas, gdy Arnold odzyskał swoją formę. Klopp postanowił spróbować częściej korzystać z jego w środku pola. Stał się prawym obrońcą schodzącym do środka, idealnie wypełniającym lukę po Hendersonie. Jak już jesteśmy przy samym Angliku, to musimy powiedzieć kilka słów o tragicznej pomocy. Ta nie była wzmacniana od lat. Naby Keita, Milner czy przed sekundą wspomniany Henderson to nie byli już ci zawodnicy, co jeszcze kilka sezonów wcześniej. Pomoc wyglądała tragicznie, co w dalszej perspektywie spowodowało, że cała trójka opuściła Liverpool i właśnie też w tym miejscu klub zaczął się odradzać. Z kolejnym sezonem na Anfield pojawiły się cztery nowe nazwiska: Endo, Gravenberch, McAllister i Szoboszlai. Jak można zauważyć po obecnie dobrej formie Liverpoolu postawiono całkiem dobrą diagnozę. Do klubu początkowo mieli trafić również Caicedo oraz Bellingham. Oba transfery nie wypaliły już przy końcu transakcji i choć wydają się na papierze być większymi gwiazdami, to tak czy siak nowe nazwiska wpasowały się w klub idealnie.
The Reds w tamtym okienku transferowym wydało 170 milionów euro. Klopp nieraz na konferencjach podnosił temat tego, że Liverpool nie ma większych szans z tym, by rywalizować z klubem państwem i apelował, by wprowadzić jakieś systemy wyrównujące tą przepaść, ale na niewiele się to zdało. Szanse na mistrzostwo Liverpoolu w tym sezonie określa się na 27%. Mimo słabego wejścia w sezon Man City, wciąż ci są uważani za bezwzględnego faworyta, mając tych procent aż 55. Uważam, że to całkiem dobry sezon, by Liverpool mógł wszystkich zaskoczyć. Wyniki są bardzo nieprzewidywalne, a lider w tabeli zmienia się co kilka kolejek. Aktualnie nie ma już tak bezwzględnego Manchesteru City. Im więcej równych drużyn, tym większa szansa, że rywale jak kanonierzy czy właśnie obywatele potracą swoje punkty na remisach czy porażkach, co będzie szansą na odjechanie drużynie Kloppa. Dodatkowo Liverpool przecież nie gra w Lidze Mistrzów. Owszem, wciąż grają w europejskich pucharach, ale intensywność Ligi Europy nie ma żadnego porównania z tą w Champions League. To dobra okazja, by powstrzymać kilku rezerwowych piłkarzy i zbudować ich na przyszłe sezony. Drużyny z Anglii często przekładają mistrzostwo kraju nad Ligę Mistrzów, a co dopiero gdy mówimy tu o Lidze Europy. Jeśli Liverpool będzie miał zapewniony top 4, myślę, że wszystkie nakłady pójdą w mistrzostwo kraju, co będzie przeciwieństwem do drużyn, które chcą zgarnąć cały rozgrywkowy pakiet. Po tak fatalnym sezonie widać w tych piłkarzach chęć udowodnienia, że wciąż są wielką drużyną, a wyniki były jedynie wypadkiem przy pracy. Nowi zawodnicy zaś chcą być częścią zwycięskiej historii i wciąż są głodnymi, poszukującymi krwi wilkami. Najczęściej, gdy walka o mistrzostwo toczy się do jednego oczka, kluczowa w zwycięstwie jest mentalność, a jej piłkarzom Liverpoolu zdecydowanie nie brakuje. Klopp potrafi osiągać wyniki ponad stan i latami udowadniał to czy to w Liverpoolu, czy w Borussii Dortmund. Również to właśnie w tym sezonie do formy wrócili zawodnicy, którzy rok temu grali dramatycznie jak na swoje możliwości. Odbudował się Arnold, wrócił silny Van Dijk, a Salah znowu jest największą gwiazdą ligi. W tym momencie Egipcjanin na swoim koncie ma 14 bramek, czyli tyle samo co Haaland, który jest uważany za najlepszego piłkarza tego roku, a poza tym króluje w asystach, mając ich na swoim koncie aż 8. Latem krążyły plotki o potencjalnych przenosinach Salaha do Arabii Saudyjskiej, a wielu mówiło, że jest to już praktycznie przesądzone. Ten sam postanowił jednak, że ma jeszcze do napisania swoją historię i właśnie dzięki temu dziś możemy nazwać go najlepszym piłkarzem Premier League. Tak naprawdę w The Reds po prostu wszystko od pewnego momentu zaczęło się zazębiać. Ruchy transferowe, mniejsza ilość kontuzji, poprawa zawodników, którzy grali słabo, czy nawet odpalanie tych, którzy byli już skazani przez wielu na porażkę. Takim zawodnikiem był na przykład Núñez i mimo że wciąż brakuje bardzo wiele, to z każdym kolejnym meczem wydaje się być jeszcze pewniejszy i jeszcze lepszy. Jurgen Klopp w sposób fenomenalny poradził sobie z kryzysem, uciszając przy tym głosy krytyków i sceptyków. Mi samemu wydawało się, że pewien projekt po prostu się skończył i tak w piłce już jest, że nie każdy może wygrywać w nieskończoność. Klopp jednak udowodnił swój geniusz i pokazał, że zdarzają się wyjątki od reguły. Sezon dalej trwa, za nami jest jego zaledwie połowa, ale mimo to uważam, że to dobry moment, by zacząć powoli wyciągać pewne wnioski. Wielki Liverpool wrócił i nawet jeśli końcowo kolejny raz nie zdobędą mistrzostwa, mogą namieszać w stawce, a od pewnego czasu obok Bayeru Leverkusen są zdecydowanie głównym faworytem do końcowego triumfu w Lidze Europy. Jurgen Klopp kolejny raz udowodnił, że niestawienie go w topce najlepszych trenerów świata jest czymś, co nie powinno nigdy mieć swojego miejsca. Jeśli ten film Ci się spodobał, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia filmu o tym, jak Xabi Alonso stworzył potężny Bayer Leverkusen.
Dzięki za oglądanie do końca, mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu, do następnego i siemano.